Siema, witam w kolejnym już odcinku Minecraft według Rafera. Jak widzicie, ten odcinek także będzie na serwerze Applecraft. I no, ło, zombie. I taka się dziwna rzecz stała. Wczoraj dosłownie jak przestałem nagrywać, dosłownie prawie od razu, Farba dał mi diaksowy miecz, a nie, to było już chyba na filmiku. Farba dał mi diaksowy miecz, za co mu dziękuję. Ale jakiś kolega w diaksowym, kurczę, nie pamiętam jaki miał nick, ale on wie, że to on i go pozdrawiam, dał mi, tak, dał mi to. Nie wiem z jakiego powodu, ale podszedł i mi zaczął tym rzucać. Dziękuję mu bardzo. No. Sobie tutaj tak. Mam zamiar dzisiaj wyruszyć ze spawnu. Jeszcze tylko trochę tutaj pochodzę, pogadam. I... O, przepraszam. Spoko. I... No i myślę, że wyruszymy. Albo wyruszymy w następnym odcinku, ale na pewno albo w tym, albo w następnym. Tak, czego nie pokazałem w ostatnim odcinku. Nie pokazałem tych owiec. Tutaj jeszcze chodziły sobie golemy żelazne. Nie, nie ma ich teraz. Tak, ja wiem jak tam wejść. Kolega mi powiedział. To tam do admina się pisze i on was tam może tepnąć, nie musi. I właśnie mam nadzieję, że następny odcinek właśnie będzie z gościem o niku darkside.pl 9999. To jest mój kolega. I on powiedział, że chętnie będzie w następnym odcinku. I teraz właśnie w tym odcinku miał być, tylko że po prostu nie wiem czemu, ale nie może. W następnym powiedział, że teraz nie ma czasu, potem będzie może miał. Może w tym samym dniu. I tak, pokażę wam rzeczy, które wam nie pokazałem na spawnie. Czyli tak, terrorystka, czyli biedna różowa owca. Czy taka biedna, to ja nie wiem, ale w każdym razie tak wygląda na milutką. Tak, a w ogóle to ten darkside.pl, ja powiem, mam nadzieję, że się nie obrazi na mnie. On miał takiego faila ostatnio. Miał diaksową zbroję i szedł tak tyłem, nie wiem czemu, i wpadł do tej dziury z diaksową zbroją. No i już jej nie ma. Więc, znaczy całe diaksowe jak miał, nie tylko zbroję. Tu jeńcy, tu były NPC-ty, ale się zmyły.
Tu arena. Nie, to nie jest arena PvP, tu są te eventy. Areny PvP właśnie może pokażę. Event wygrał Natsu 125, pozdrawiam. I pierwszą i drugą turę wygrali Natsu 125 i Technik SPL, pozdrawiam. Siema. Trzecią turę wygrał Quasi 19, pozdrawiam również. I czwartą turę wygrali Churl.pl, Raxonx, Gats i Adam PCR. Pozdrawiam wszystkich. Ta moja chrypa powoli mi mija, więc i dobrze. Tak. Idę teraz, pokażę wam arenę PvP. Jeju, ile ludu. O, admin. Nie, to nie admin, to jest gościu. Ten na niebiesko, to już w poprzednim odcinku mówiłem, to że ma rangę specjal. Tutaj taki śnieg, tutaj jak się wpadnie do tej dziury, chyba tutaj, to się do takiego pomieszczenia wpada. I to pomieszczenie, to tam nic się nie da zrobić, tylko tam są ściany z lawy. Ja tam już oczywiście też wpadłem, tylko że się uwolniłem, bo akurat miałem perłę Endermana. Owca? To jest dziwne. Owca. Boże, co się działo? Ej, tu można się bić. Już. Nie wiedziałem. Piotr. No właśnie ten z niebieskim nickiem. Yo. Tak samo wyglądamy. Sojusz. Okej. Okay. Spoko. Przepraszam. Jak najwyżej on mi poda Skype'a, to ja zrobię krótkie cięcie i się spotkamy po przerwie.
Dobra, to ja zrobię teraz cięcie, bo może on nie chce wyjawiać swojego Skype'a. No to ja robię krótkie cięcie. Widzimy się za chwilę. Witam po krótkiej przerwie. Jest ze mną teraz Piotr. Przywitaj się.
Cześć, elo.
No. Tak. Co robimy?
Ja wiem.
Ja w ogóle planowałem, żeby wyjść ze spawna teraz. Tylko którędy, bo tu się czają źli ludzie.
Wiem, ja tędy poszedłem, ale...
Trochę głośniej mów, bo cię nie słychać.
No dobra, już.
O, teraz cię dobrze, chyba lepiej.
A ten... Mogę już na to ja mam komendę spawn, no to...
Masz?
No, bo mam specjala.
A możesz mnie jak coś to tepnąć do siebie?
Raczej chyba nie, czekaj, spróbujemy. Chyba nie.
Nie da się. Noż to trudno. To wyruszmy. A może przybliż mikrofon bardziej.
Przybliżyłem, teraz mam przy ustach.
A to spoko. No to może chodźmy tędy. Tu jest dżungla w tą stronę. Co się dzieje? Chodzi. O miecz. Nieważne.
A co kamienny to tam?
Tak. Kurde, się zamyśliłem. Nie wiem za bardzo co mówić. Tutaj ktoś sobie chyba gliniankę jakąś zbudował. A, i ta niebieska linia to jest jakby, ona wydziela jakby PvP, no PvP. Idziemy tą gliniankę obczaić? Idziemy tą gliniankę obczaić?
No. Zobacz, bo ja tego nie widziałem.
Spoko. Jakaś taka zniszczona, bidna.
Jakby ktoś się bił, to nie wiem.
To uciekamy.
No, albo... Nie wiem, bo...
Ty możesz się szybko tepnąć na spawn, to masz fajnie.
Za dwa... Nie.
Jezu, jakie ja mam lagi w tej chwili. Masakra. Ty, to może ja będę musiał kawałek filmu jakby przepauzować, żeby jak coś to nas nie znaleźli widzowie. To gdzie? Przepływamy przez morze coś?
Nie wiem, ja mam jakiegoś takiego X-raya i widzę tam kopalnie, diamenty.
Ja mam pomysł. Przepłyńmy może, przejdźmy przez te góry i gdzieś tam się zbudujmy.
Ja raz byłem i byłem na takiej wysepce 3000 kratek spawnu i tam człowieczek był.
Znaczy zbudujmy w sensie pod ziemią.
Okej. Masz łuk?
Nie mam. Chyba nie mam. No nie mam.
No to nie.
Jak nas teraz jacyś diaksowie przyczają, to kurde, to źle trochę będzie. A ja w ogóle tej temki... O ja, ale mi przeskoczyło. Ja tej temki to w ogóle tak naprawdę mi gościu wczoraj dał, jak nagrywałem. Dokładnie to po nagrywaniu. Ja ich sam nie zdobyłem. Tu mnie ostatnio zabił jakiś żelazny, jak nie miałem eku. Jak se drzewko rąbałem spokojnie. To wziął mnie, zaszedł od tyłu i kurde, i wiecie. I mnie zabił. Taki wandal, hultaj, chuligan.
No.
Jeszcze niedługo może mój kolega też ma na imię Piotr. Piotrze, on może też z nami grać jak coś.
Okej. To jest mój kolega, ale nie będzie.
Może go kojarzysz, darkside.pl 9999.
Nie wiem. Kurczę, napis.
Hu, hu, hu. Co ty tak szybko biegasz? Usain Bolcie, ty.
Co?
Ty Usain Bolcie.
O, kurczę.
Co jest?
Sorki.
No to jak tam bije.
Słabo cię słychać.
No dobra, już teraz powinno mnie słychać.
O, teraz cię dobrze słychać.
Dobra.
O, skrzynka.
Gdzie?
Gdzie?
Tu. Ja biorę sobie sadzonki. Weź resztę, ja tyle wziąłem.
Całą?
Całą?
No weź resztę, co tu jest.
Dobra, wszystko.
Jeśli nas oglądasz, ten, którego zrabowaliśmy, to sorry.
Właśnie.
Co?
No właśnie,
No właśnie, no właśnie, jak
Eee,
Dobra. Nie,
Czekaj.
Zlagowany jest. Przycisk żeby... Nie wiem, idzie za mną? Czemu dziwnie to?
Kto mnie walnął?
O, wybuch. Lagi. Jakie lagi, jakie lagi.
I ty, ja nie mam w ogóle poziomu. Teraz się skapnąłem. Żebym się zorientował. Boże, Boże. Bo ja mam jeszcze, wiesz, to takie, że 15 minut mogę na YouTubie nagrywać. To ja będę w tym miejscu powoli kończył. Przejdziemy trochę bez nagrywania i zrobię kolejny odcinek, co? To zdejmij hełm i się pożegnaj.
Dobra. Nara.
Siema, subskrybujcie i oglądajcie. Narka.